Siemano ziomeczki, ja jestem Blow, a wraz ze mną jest dzisiaj polski pingwin, dokładnie tak, i wracamy do Skydena.
Siema!
Tak, i prawie go uderzyłem.
Dokładnie tak.
Dobrze, więc co w dzisiejszym odcinku będziemy robić, pingwinku?
Nie wiem, idę. Ja tutaj, zobacz, zobacz sobie na wyspę, bo ja ostatnio jak wyszedłeś, to mi się nudziło i, i trochę porobiłem.
Właśnie, właśnie. Wow! O stary!
Co?
Co to, co ty zrobiłeś? Dobra, tak poważnie, tak poważnie to pingwin kazał mi się tak zadziwiać, że co on tu zrobił.
Rozmnożyłem cobblestone. <laughs> O.
Ja już to, ja już to widziałem e, przed odcinkiem i ogólnie fajnie, że to zrobiłeś, bo będziemy mogli dzięki temu rozszerzyć.
<laughs> Zrobiłem...
No, to jest zajebiste, podoba mi się.
No, zrobiłem tak, że możemy przechodzić na całe naokoło i nie spadamy. Kaktusy postawiłem tutaj na dworze już. One denerwowały w środku, nie wiem, czy zauważyłeś. Bo chciałem zrobić dach na dom ogólnie tam kiedyś.
Tak, tak, tak.
E, I idę zobaczyć, czy ośmiornice są w ogóle w sali, bo kurde, zapomniałem o tym.
O właśnie, ośmiornica, ośmiornica.
Niestety nie... O! Nie ma. Jest! Jest! Jest jedna ośmiornica!
O, jest jedna. Dobra, zabijaj ją, zabijaj. Okej.
Zabiłem ją. Zabiłem ją i dostałem...
Dobra. I co będziemy robić z tym czarnym barwnikiem? Bo ostatnio było, był nam potrzebny.
O, bardzo ważne, bo chciałem ci pokazać ten stolik, który się zmienia.
Nagrywam odcinek, tato. Nagrywam odcinek. Ale tato później. Później, tato, teraz odcinek nagrywam. Proszę, tato, orzeszki, których nie ma, bo zjadłem.
Twój tato je orzeszki?
Tak, i po prostu ja wziąłem orzeszki z miodem, a on chciał z miodem. I teraz mi przyniósł orzeszki pikantne, które ja miałem zjeść.
Normalne.
I tak, taka walka.
O.
Dobra. Nie wiem, czy to w ogóle wrzucę.
A. Widzisz to.
Dobrze, więc tak, ogólnie chyba zrobimy, zrobimy tak, wiesz jak zrobimy, że ja się zajmę, zajmę czymś innym, a ty czymś innym i dzięki temu po prostu szybciej to zrobimy.
Okej. Są ośmiornice. U.
Myślę, że to będzie najlepsze. Co ty myślisz?
A masz, a mamy skórę?
Eee, skórę?
O, powinniśmy mieć sporo skóry.
Wow. Moż, można kupić, można kupić, powiem ci, jeżeli nie mamy. Ale ogólnie tak, e, dzisiaj chciałbym załatwić Golden Carrot, ponieważ e, dzięki temu moglibyśmy zrobić sobie potionka.
Ło, ile skóry mamy tutaj. Okej.
O, dobra, jest carrot, tylko on nie jest złoty i teraz potrzebujemy Golden Nuggetsów. A Golden Nuggetsy możemy zdobyć w ten sposób, że po prostu to sprzedamy. I tyle. No, więc prosto.
A ja przygotowałem drzewa nowe też, jak coś.
Okej, pięknie, pięknie. Zatruty ziemniak. Okej, cały czas mam te zatrute ziemniaki.
Hmm.
Dobra.
Ciekawe. A ja tutaj dla nas przyszykuję e, dwie książki specjalne, bo właśnie w tych książkach będzie mi pisało, jak stworzyć z tych inksaków to, co będziemy robić, ale zapomniałem właśnie, jak to się robi.
No. No. Spoczko, pingwinku.
I właśnie w tym problem, więc idę ściąć.
Okej. Okej, ty się, ty się zajmujesz tą craftem, ja się tego nie ruszam, bo się absolutnie na tym nie znam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A ty idziesz co zrobić jeszcze raz?
No ja idę zrobić tego... Tego złotego... No Golden Nuggetsy, no.
Te potki, tak? Te potki. No to dobrze, bo ja nie ogarniam potek, <laughs> więc jest idealnie zgrane.
Tak, tak. Wiesz, że ja też nie ogarniam potek.
<laughs> Tak? Ja nie wiem, te potki zawsze, ja nigdy, nawet nie wiem, jak zrobić zwykłą.
Mhm.
Wiem, że coś tam brodawkę wrzucasz, potem restira czy coś może, nie wiem.
Ja właśnie też, dopiero teraz się tak naprawdę dowiaduję, bo potrzebuję na odcinek, a tak to bym raczej <laughs> nigdy nie wiedział. Dobra, e, więc mam nadzieję, że czymś będzie można zhandlować z nimi i zdobędziemy te Golden Nuggetsy.
Aha. Handlować.
Mm.
O, mam te potki, ja...
O, jeszcze poszerzyłeś to, drogę, wow.
No tak, pospadaliśmy jak jakieś kupy.
Okej, tego akurat już nie widziałem.
Proszę.
To zarąbiście.
A, widzisz, no wszystko zrobiłem.
Nie, ale kiedy ty to zrobiłeś, pingwin?
Ja po ostatnim live'ie, czy tam coś tam robiliśmy, to zostałem na odcinku i zbudowałem.
To po odcinku. A, to już możliwe, możliwe.
No.
Dobra, poczekaj, co mogę sprzedać?
Zajęło z czterdzieści minut, godzinę, więc fajnie było tak pobudować. No bo to nie było nic konkretnego do, do, do odcinka. Okej, robię te regały. Będziesz musiał za niedługo przyjść i popatrzeć na to, na to magiczne czary mary, które będę robić tutaj.
Okej, pingwinku, dobra.
Jak będziesz gotowy, zobaczysz je.
Dobra, już mniej więcej wiem, co można sprzedać, więc tak. Yy, potrzebuję gunpowder, jest bardzo drogi, bo tam jeden gunpowder idzie za jednego golden nuggetsa, więc może... <gasps> Ej, my mamy dziesięć golden nuggetsów, mogę je użyć, pingwinku?
A gdzie je, gdzie mamy?
W skrzynce mieliśmy dziesięć golden nuggetsów.
Spoko, tutaj mamy też...
Z Thaumcraftem, więc nie wiem.
O nie, nie mamy gun... Ej, nie mamy gunpowdera, ja wszystko wysortowałem też.
A to spoko, ale to mogę wziąć te dziesięć golden nuggetsów, czy nie?
Nie wiem, czy zauważyłeś.
Zresztą, poczekaj, nawet nie...
Możesz. I tutaj mam gunpowder, zobacz. Nie wiem, czy to spróbuj, weź to szesnaście.
Okej. Nie, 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 dobra. Albo dobra, daj mi.
szesnaście?
O, to daj mi, to będziemy szesnaście mieć golden nuggetsów, dobra. Okej, daj, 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 daj.
Jest.
Dobrze, dziękuję, dziękuję.
Nice.
Dobra.
Raz, je, można nazbierać więcej, bo ile tych mobów...
Okej, tutaj.
A skórę można zamieniać, czy coś? Jest Szczurek.
Jest! Skóry chyba nie, nie widziałem. Ale ogólnie mamy prosto, bo mamy ten mob trap.
Ale czekaj, czekaj. Czekaj, zanim pójdziesz, chcę ci pokazać coś.
Tylko ja cię nie widzę.
Patrzysz?
Widzę, widzę. O, widzę.
Patrzysz? Patrz na to. Czekaj, gdzie są nasze różdżki?
E, mogę ci dać. No, no to weź swoje. O, w skrzynce jest jedna.
A, jest moja. Gotowy?
No, no, no. Tak, dawaj.
Bam! To twoje, wiesz.
Dziękuję. W ogóle niewidzialny pingwin. Okej, co to jest? To jest to Monika Monumena.
Teraz ja. Bam! To jest moje. Tam, para, bam. Tam, tam, tam. I tutaj piszę, jak stworzyć wszystkie itemy z Thaumcrafta. Zdawało mi się, że już to mieliśmy, ale chyba nie.
Nie, nie mieliśmy, nie mieliśmy.
Tables. Um, ja stworzę ten scribing tools. Właśnie scribing.
Okej, ty się tym zajmuj, daję ci wolną drogę. Ja tu się... Okej, dobra.
Glass bottle. Piór... O nie, nie mamy piórka chyba.
Mam nadzieję, że to będzie działać. Zobaczymy.
Stary, musimy chickeny kupić jakieś.
Bo ogólnie przed odcinkiem jeszcze próbowałem to z brodawką zrobić i wyszło mi to.
Złota marchewka. Water bottle, water bottle.
Ta, ta, ta.
Ale jedno jest awkward potion effect.
A, to i tak wiesz, tu mamy...
Może być?
No, zobaczymy. O! Tylko o!
Może być?
The fuck.
Ale nie dałeś, stary, brodawki na tamte, dlatego. Tamte musimy pierw dać brodawki.
Wiem, dobra. Okej, okej, dobra.
A gdzie posadziliśmy brodawki? W Netherze?
Eee, tak, chyba w końcu w Netherze to zrobiliśmy.
To ja, tak, posadziliśmy, tak, ja posadziłem. To ja idę po brodawki w takim razie.
Dobra. Ale brodawek nie potrzebujemy już, pingwinku, bo mamy jeszcze ten, tą jedną bez efektu bodajże butelkę.
Jak?
Więc...
Masz?
Po...
O.
Tak, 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 poczekaj.
Masz kolejną marchewkę złotą.
A czemu to się nie zalicza jako potion?
Nie zalicza się?
No, mam tego Potion of Night Vision i... The fuck, czemu to nie jest potion?
Ej, no. Idę zobaczyć, dobra, może coś odkryjemy.
Wyjaśnijcie mi w komentarzu, proszę. Bo jestem pewny, że ktoś z was grał w, na Skydenie i pewnie wie, jak to rozwiązać.
Pewnie jest coś tak jak... Po... Może to, może ten awkward...
No.
A nie, nie mogło być ten awkward potion, bo...
No właśnie nie wiem.
Ale nie, nie ma nic takiego zwyk samego jak potion po prostu. Może on nam coś sprzeda.
O.
Hmm. Idę, z...
Dobra.
Idę zobaczyć, ile kosztuje chicken, bo chickeny będą nam bardzo ważne. What have you got to trade? Chicken egg, spawn chicken z sześćdziesiąt cztery sadzonek, więc możemy sadzonki kupić i ogarnąć.
Nie zacząłem sobie.
Raczej sadzonki mam, pewnie mamy sześćdziesiąt cztery. Może ten gościu sprzedaje potki.
A poczekaj, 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 wezmę sobie game moda i zobaczę, czy to jest jakiś potion, taki wiesz, taki bez... No wszystkie jest potion, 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 potion. O, nie ma takiego zwykłego, wiesz, potion, tylko że jest napisane potion. Hmm.
Hmm. Ciekawe.
Nie wiem, nie mam pojęcia, czemu tak jest.
Idę, zoba idę zobaczyć do, do tego gościa. Może ten Glol, Glol, Glolbus mi coś powie.
Dobra, dobra. Dobra, wiesz co jeszcze potrzebujemy? Jeszcze potrzebujemy jednego Gastira.
A może nie masz, pewnie nie masz Gastira przy sobie.
Więc...
Czy masz?
No nie mam, no to jest prawda.
No dlatego, dlatego się nie zaliczyło.
Tak, ale potion i mam zero na jeden.
A jak to możliwe? Co?
A ty masz Gastira, czy nie masz?
Czekaj. Ale the potion...
No.
Stary, kurde, umiesz czytać? Zobacz, co tam pisze. Potkę, które on chce, to Splash Potion of Heart dwa.
A, dobra, dobra, okej, mamy wszystko wyjaśnione. Dobrze, nie było... I mi teraz taki... Dobra, poczekaj, ja tutaj, jako iż ja się znam na potionkach, to ja tutaj zaraz to zrobię, spokojnie.
Stary.
<laughs> Ale najważniejsze jest to, że to zauważyłeś, pingwinku, bo ja ogólnie tego nie czytałem.
No to...
Dobra, poczekaj.
Pamiętaj. Więc ja idę zrobić te scribing toolsy, jeżeli się uda, kurde, bo teraz patrzę na ten scribing tools. Potrzebuję scribing tools. Jest jeszcze inny sposób na tworzenie je. Potrzebujemy piórka.
Naprawdę to jest takie trudne do zrobienia?
Tak!
Wiesz, ile to trzeba potek zrobić, żeby tą jedną potkę dostać? Super, Gnolbosie.
Ile?
Naprawdę, bar- chyba z cztery potki trzeba zrobić ogólnie, takie wiesz. Połóż ten A, ten A, ten bez efektu, później... O Boże, tak jest tak.
To robimy, robimy, ale brodawki potrzebne, tak?
Dobra. A no właśnie, musimy mieć brodawki.
Masz. Ale tu masz już Awkward Potion No Effects.
Mhm, ale jeszcze jednego musimy mieć, wiesz?
To poczekaj, tego wyjmie.
Cztery potki?
Ej, dwie potki nam wystarczą tylko, ale wolę, wiesz, więcej robić.
Aha, okej.
Jak mam trzy sloty, to mogę sobie trzy sloty robić, nie?
Aha. I musimy zrobić przesą splash, więc piórko dodać?
Aha.
Potrzebujemy piórko?
E, nie.
Jak? Żeby splash?
Weź tutaj, daj, daj.
<laughs> Nie.
Mamy tą brodawkę czy nie?
Idę pod brodawki, do netheru.
To weź, idź po brodawki.
Ton, to, ton, to, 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 ton. Idę po brodawki.
Dobra, poczekaj, jeszcze potrzebujemy oczu spidera. O...
Które mamy, pewnie tam. Ja idę.
Mamy, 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 oczywiście, że mamy. Okej, to będziemy mieć. E, następnie, żeby zrobić, to jeszcze potrzebujemy Fermented Spider Eye. Jak się zrobi?
O!
Skąd możemy mieć sfermentowane oko spider?
Jestem.
Okej, wiem.
Nie wylatuję randomowo od pająków.
Nie, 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 trzeba cukier i grzybek.
Mam... Stary, te brodawki się nie rozmnażają. Mam jedną brodawkę nadal.
No to... O, to dawaj, to dawaj.
Urosła, ale...
I tak jedna nam wystarczy, wiesz?
Ale wtedy nie będziemy mieć w ogóle brodawek. Nie możemy tak zrobić.
Dawaj, pingwin, no... Będą nam potrzebne jeszcze.
Ale jak dostaniesz nową... Ale jak ty masz dostać nową brodawkę potem?
Dawaj, pingwin, raz się żyje.
Nie, brodawki! Brodawki! O!
Ryzykuj, ryzykuj, pingwin.
Zrobiły się dw-, what? Zrobiły się dwa!
O, pingwin teraz na game modzie wbił.
Nie, nie jestem na game modzie. Ej, chyba się akurat teraz ten, coś...
Wiem, żartuję. No to dawaj.
Coś, coś się rozruszało.
A tak naprawdę to y, nagrywamy to na T S i aktualnie z nami Nexi jest, więc pozdrawiamy Nexiego. <laughs> Żartuję.
Jasne. <laughs> Nie wiem.
O, żartuję, żartuję.
Ale, ale jest. Jedna brodawka mówisz, tak?
No to dobrze.
Jedna brodawka.
Mhm, jedna brodawka nam wystarczy. Dobra.
Przez cały czas, tak?
Mhm.
Czy na wszystko? Okej.
Dobra, poczekaj. I teraz trzeba zrobić... O, mam nadzieję, że to tak się robi. Okej, sfermentowane oko. Boże, jak ja mam syf w tym ekwipunku! Dobra, coś wywalę. Wszystko wywalę.
Idę.
Bum, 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 bum.
Ja też mam bardzo czysty ekwipunek.
Dobra, e, będziemy potrzebowali też glowstone'a.
Glowstone'a! A skąd mamy to?
A skąd będziemy...
A glowstone'a musimy kupić. Zgadnij za co.
A właśnie, właśnie, właśnie.
Za brodawkę!
No chyba ci po...
Stary, nie mam brodawki. Wyrzuciłem chyba przez pomyłkę. Stary, wyrzuciłem z...
To pingwin, mam ci gratulować, nie wiem, bić ci brawo, że brawo pingwin, brawo, wywaliłeś naszą ostatnią brodawkę.
O. Stary, nie uwierzysz.
Co?
Poważnie. Ten, ja... Przecież... O, jest! Oh my god, jest! O, myślałem, że ją wyzeczyłem poza świat, ale jak się teleportowałem, to ten...
Już chciałem cię, już chciałem cię zabić, pingwin. Okej. To weź tam włóż tą brodawkę.
Jestem, mam brodawkę. LOL. Myślałem, ale stary.
Ale już, już miałem się wkurzyć, że takie kurcze naszą osta- O, jest gunpowder. Dobra, mamy gunpowder.
Gunpowder będzie dobry, tam mamy dużo gunpowderu.
Okej, więc chyba, dobra, będziemy w stanie zrobić ten, te potionki na, na tym, na odcinku.
Tutaj brodawkę. Okej. Um, ja muszę zrobić scribing tools, a na scribing tools potrzebujemy kurczaczka.
Więc jestem z siebie dumny. Mhm. A weź po, zostaw ten tutaj.
I piórka. Hmm?
Zostawiłeś? O, jest, dobra, nic, nic, nic nie mówimy.
Oh my god, atakują mnie jakie zombies! Jakie zombies i pająki!
No jak im coś zrobiłeś, no to się dziwisz.
I pająki!
No właśnie widać pingwin, jak pająki nie zabiły, wybuchając.
Creeper też, creeper. Creeper też był. Okej, ja zbieram sadzonki, bo będą nam bardzo ważne do tego, co będziemy robić.
Dobra. Jeszcze tutaj...
Nie wiem, czy widziałeś tutaj, co zrobiłem na dole z-, w miejscu tam, gdzie sadzonki były, ale też się pozmieniło trochę, muszę powiedzieć ci. Okay. Idź, creeperze, nie mam czasu na ciebie. Zbieram sadzonki. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco sadzonek tym razem i że ktoś mi na, po nich nie będzie skakał, tak jak ostatnio. Okej.
Naprawdę potrzebujemy rzeczywiście tej brodawki?
Idealnie. Co kolejnej?
No tak, ja myślałem, że ty trolujesz z tą brodawką, że glowstone'a dostaniemy za brodawkę.
Nie, serio potrzebujemy brodawkę.
A my mamy brodawkę, możemy ją jakoś zdobyć, coś, czy nic a nic, zero?
Nie, to musimy czekać, aż ta brodawka się rozmnoży.
Ale jak myślisz, będzie nam potrzebna w przyszłości jeszcze brodawka, czy nie?
Pewnie tak, na stówę. Musimy rozmnożyć te brodawki, stary, to jest...
Hmm.
Musimy zrobić farmę brodawek po prostu. Magiczna różdżka! Idę, idę do ciebie, bo muszę zamienić... Skupuję chickeny, stary, dwa, okej?
Dobra.
Spawn chicken. I zrobimy... Jak się rozmnaża chickeny? Mm, tym, nie? Czekaj, wsadzę.
Mm, zbożem, z tego co pamiętam.
Chicken?
Chyba że się coś pozmieniało, bo ten Minecraft się tak zmienia codziennie, są jakieś zmiany, nowości. Więc możliwe, że ja o czymś tam.
No to z-, zrobisz mi przysługę? Przygotujesz mi po-, potki, jak jesteś tam przy bazie?
Ja cały czas potki jakieś przygotowuję, więc luzik. Tylko teraz potrzebuję glowstone'a.
Potki powiedziałem? E, słupki miałem na myśli. Żeby wsadzić te chickeny.
<laughs> Eee, przygotujesz mi potki? <laughs>
Powiedziałem potki, serio? No dobra.
Tak, chyba że płotki powiedziałeś, a wiesz, to tak usłyszałem.
O, płotki, płotki, tak powiedziałem, płotki.
To możliwe. Dobra, ale ile?
Płotki, ale ja je przygotuję.
Bo my nie mamy drewna, no to jak ja mam ci te płotki?
Ja mam właśnie wszystko drewno, dlatego przygotowałem.
O, to daj może, no albo ty zrób, dobra. A ja pójdę po zobaczyć te brodawki.
Ja zrobię wszystko. I zrobimy pomieszczenie dla naszych chickenów.
A skąd my mamy kurczaki?
Nie. Bo zamieniałem nasionka na chicken spawn.
A, taki jesteś cwaniak. Dobra, to było pingwin, dobra.
Tutaj je damy na obecną chwilę. Mam nadzieję, że nie będą wyskakiwać.
Okej. Okay. W ogóle wiesz, że w twoim odcinku będziemy zabijać Gasta prawdopodobnie.
Tak? Aaaa, Gasta. Jak musi, musi być w pierwszym miejscu gaz, żeby go w ogóle zabijać w tej chwili.
Pingwin?
Co?
Gdzie my mamy tego Netherwarda?
Jakiego?
No tą brodawkę, gdzie ty ją postawiłeś?
Tą drugą?
No.
Nie było. Nie ma. I nie można rozmnożyć chickenów, stary. Nie można roz...
To może nie marchewką czy czymś, bo tam się zmieniło ostatnio. To po co pingwin mi powiedziałeś?
Nie. Chyba nie ma w ogóle rozmnażania. Lol.
Po co mi pingwin powiedziałeś, że mamy dwie brodawki, <laughs> skoro mieliśmy jedną?
Bo nie spodziewałem się, że pójdziesz do Netheru i myślałem, że potem zrespimy na game mode.
Bo tak narzekałeś o tą brodawkę, myślałem, kurczę, skoro tak ją chcę, to szybko jedną, to szybko jedną dorzucę później na game mode, nikt się nie skapnie.
<laughs> To mu dam, spoko.
Teraz zjebałeś. I wszyscy wiedzą prawdę.
Nie, ale z tymi brodawkami to poważnie jest taki cholerny problem. To co robimy? Spawnujemy jeszcze jedną, czy...
Mm, nie wiem.
Bo ja już nie mam pojęcia. Bo wiele osób pisało, żebyśmy sobie spawnowali po prostu tą brodawkę.
Nie wiem, myślałem o tym. Kto napisał tak?
No w komentarzach, bo czytałem, bardzo dużo było, bo raz pytaliśmy, czy spawnować sobie tę brodawkę.
A, tak, no, no, no tak.
To co robimy? Bo innego wyjścia nie mamy, jeśli chcemy zrobić ten...
Pamiętam to było właśnie.
Chyba że masz jakieś, po... jakieś rozwiązanie tego.
Nie, ale, ale mam Scribing Tools do pokazania ci, więc jak będziesz gotowy, pokażę ci, jak ten stół się transformuje.
No. Dobra, to cheatujemy.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Okej, bez tą brodawkę. Zrobimy farmę brodawek, niech sobie te brodawki rosną, bla bli blu. E, I tutaj mam coś dla ciebie.
Nie, jedna brodawka nam... Przepraszamy, jeżeli ktoś się wkurzy, że o kurczę, o kurczę, cheatujecie, ale tak naprawdę...
Tu jedna brodawka. Zobacz, ile pięknych rzeczy zrobiliśmy normalnie, wszystko, cały spawner, ale ta brodawka naprawdę spowodowała nam tyle problemów.
Tak. I tak, i tak ludzie ci napiszą, że cheatujesz ten cały cobblestone ze skrzynek.
<laughs> No, bo nie, bo nie mamy w ogóle generatora kobla, który produkuje pięćdziesiąt kobla.
To, to jest... Nie ma tam, no.
Nie ma takiego czegoś tutaj wcale.
Dobra.
Poprawiłem domki też i pochodnie i wszystko.
Okej, dobra. Mam glow, glowstone dusta, więc teraz glowstone dustem i... Okej, dobra, więc zaraz będziemy mieć nasze potionki. I w następnym odcinku Grass Tear będziemy szukać. Mam nadzieję, że to nam się uda. Okej, dobra, pyk, pyk, pyk. Dziękuję bardzo. Gdzie ty jesteś, pingwin?
Ja czekam, tutaj jest, bo chcę ci pokazać tą magię.
Pingwin, zamknij oczy, zamknij oczy. Zamknij oczy.
Zamknąłem.
No, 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 jeszcze, jeszcze nie otwieraj, jeszcze nie otwieraj, ja ci powiem, ja ci powiem kiedy. Uwaga, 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 jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze... O, teraz, dobra, otwórz.
Co?
Nieważne już, dobra. E, to pingwinku, co teraz? Pokazujesz mi ten e, scribing tool?
Co zrobiłeś? Co ty, co ty zrobiłeś?
No nic!
Brodawkę żeś wsadził tutaj?
Nie.
Potion of Poison!
Tak, o to chodziło. I teraz e, tak, gdy mam...
Się robi te potki?
Mhm.
I teraz co musimy dodać? Zobacz to, gotowy jest?
A teraz...
Patrzysz, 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 patrzysz.
Gdzie? No patrz.
Patrz na ten stolik.
No.
Patał! Właśnie o to chodzi. Zobacz teraz.
I co dzięki temu będziemy mieć, powiedz mi, pingwin.
I zobacz, wsadź tam item i zobacz, co się stanie.
Bo to nie robi... I co to jest ten Wood Forest? Co za item?
Mm. Mm. O, o, a, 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 y, y, y.
Co to jest? Wyjaśnij mi, pingwin.
Zobacz to, magia, czarna magia. Nie mam pojęcia.
Ale weź mi wyjaśnij, bo ja nic nie rozumiem, jak...
Ja nie mam pojęcia, nie wiem, jak ten Thaumcraft działa, ten nowy.
<laughs> Magia, magia, jak to działa? Nie wiem, co mi się jest.
Nie wiem, nie wiem, czy ja mam tutaj jakieś bloki wsadzić, czy coś.
A weź to może...
Nie wiem, ale jest spoko. Wygląda ładnie, bla bla bla, więc możemy to kiedy indziej ogarnąć. Ja tam poczytam w tej książce.
Naprawdę, pingwin, super, super. No, wygląda ładnie.
Ale chciałem ci pokazać ten stolik, bo jest naprawdę fajny. Teraz działa, więc postępy są.
Okej. Okej, poczekaj. E, więc już mamy ten insta damage i...
O, cztery gold nuggetsy tutaj. Mhm.
Poczekaj.
Okej. Czekam na ciebie, powiedz, kiedy będziesz, będziesz gotowy.
Aha, teraz... Poczekaj, poczekaj, bo ja tu muszę ogarnąć. To będzie insta damage.
<gasps> Jest!
O.
pięćdziesiąt cztery seedsów. Super. Szkoda, szkoda, że nie można rozmnażać kurczaków tutaj w tym sezonie, tej edycji.
Można, co ty?
Nie!
Można, tylko trzeba potrafić. Tak jak robić potionki, trzeba potrafić.
Jak potrafię? Jasne. Myślisz?
Cicho, poczekaj. Chyba coś zjebałem.
Cicho, poczekaj. Zamknij ryj, poczekaj.
<laughs> Nie, bo coś chyba popsułem. Tylko poczekaj. Jak na, nie, jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem.
Aha, sorry. Jest!
Eee,
Splash Potion of Instant Damage dwa! To jest to!
na pewno? Jesteś tego pewny? To weź sobie. Uwaga, uwaga. Jest! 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 Udało się, pingwin!
Jest, tylko Ghast Tear został.
Jest!
Bardzo jestem dumny z ciebie.
Jest! Już miałem takie...
A masz ten? A masz potkę? Ile masz tych potek?
No jedna nam potrzebna, mogę ci rzucić, trzymaj.
Okej. A ile masz teraz?
No, jedna nam potrzeba.
Masz swoją? Okej, spoko.
No mam wszystko.
Au!
Naprawdę rzuciłeś... Pingwin, czy ty musisz robić tak, że my coś robimy i ty na koniec odcinka to po prostu psujesz wszystko, co zrobiliśmy przez cały odcinek?
Mieliśmy trzy, stary, mieliśmy trzy.
No dobrze, dobrze, ja wiem, że ty to planowałeś przez cały czas.
<laughs>
O. Dobra.
To gotowi jesteśmy na następną przygodę.
Tak, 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 więc to tyle w tym odcinku Skydena.
W następnym...
Bardzo, bardzo dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o kciuku w górę. Kciuk, kciuki.
Trzymajcie się, ziomeczki.
Tak?
Cześć.
No, więc trzymajcie się, ziomeczki. <laughs> Ja cię mi zabiję. Dobra, więc co po odcinku. Trzymajcie się i cześć!
A. <laughs>